Dzień doberek, witam wszystkich, jest 9 luty. Ja dopiero co wstałem, zaraz tutaj sobie może popływam chwilę, wybieram się na śniadanie zaraz po tym i jadę w trasę. Wyspa jest nieduża, zobaczymy, co tu można zrobić, co tu można ogarnąć, gdzie tu można wleść, co tu można zwiedzić <laughs> i gdzie można rzucić drona. Zapraszam więc na odcinek gorąco, miłego oglądania, ziomeczki. Idziemy zobaczyć na śniadanko. Piękny dzionek. Po śniadanku wybieramy się w trasę. Good morning.
Good morning.
Morning. For all on the world.
Także zaraz coś zamówimy i zjemy. Hey, can I have breakfast? Yeah. Thank you, man. Siadamy do stoliczka w ciszy i spokoju takiego oto otoczenia. Na początek wjeżdżają jajka sadzone, do tego tościki z masełkiem i z dżemem truskawkowym. No i kawa. I jako druga wjeżdża moja ulubiona zupka ryżowa. Przyjechał tutaj do hotelu gościu takim oto sprzętem. Jakaś Honda. I tu są bardzo właśnie popularne na wyspie takie wózki, taki środek transportu właśnie to jest. Fajne. Tak myślę, że na luzie tu wchodzą raz, dwa, trzy osoby na luziku, nie? To ja jadę w trasę, zabieram się, odpalam moją srebrną strzałę <laughs> i jedziemy. Jeszcze może paliwa trochę ci dobiorę, co? I zajeżdżam tym razem na stację BP. Trzeba coś tu zalać będzie. Dzień dobry. Dzień dobry. I jest. Jeden. No, 1 liter proszę. Trochę jak whisky to wygląda, nie? It's like whisky, yeah? <laughs>
No problem.
Thank you.
Welcome.
No, zatankowane. 40 ba. 40 ba. Thank you.
Bye bye.
Bye bye. Zamykamy go. Jedziemy dalej. Musicie ten widoczek tutaj zobaczyć koniecznie. Jadę sobie drogą, a tu droga leci wzdłuż wybrzeża. Petarda.
Czuję się wolny. <laughs> Ale pięknie. I pusto, co jest najważniejsze. Jedziemy dalej. W stronę przygody jedziemy. <laughs> Tu mamy wejście do Narodowego Parku. Tu jest dla lokalców. Thank you. A tu jest dla obcokrajowców. I tu są ceny. Dorosły 200 ba i jeszcze motor 20 dodatkowo. I tu mamy rozdzielność taką rurką pomiędzy nimi a obcokrajowcami. <laughs> To jedziemy dalej do tego parku. Jestem już na miejscu. Jestem w Parku Narodowym na Koh Lancie i kieruję się w stronę latarni morskiej. Tam idziemy. Tu jest lądowisko dla helikopterów, jakby coś się działo. Tu jest taki punkt ewakuacyjny, można powiedzieć, z wyspy. Dużo ludzi się może tutaj zebrać, jakby coś się działo i mogą spierniczać. W razie katastrofy jakiejś, nie? O, i tu nawet chyba bar jest zaraz przy wejściu na latarnię tą. Przejście do latarni jest taką plażą. Patrzcie, jak ładnie tu jest. Ej, op! No kilka osób się kręci. Porównajcie sobie to właśnie z Phuket, a nawet i z Koh Samui. Naprawdę tutaj jest malutko, malutko ludzi. Idziemy tam. W ogóle patrzcie na kolor tej wody, jak tu jest czysto. Pięknie. <laughs> Włazimy. Ale szlak. Ach. Trochę wspinaczki nie zaszkodzi. Parę kalorii ubędzie. No pewnie. A ja telefon jeszcze muszę schować, mam w kieszeni. A mam te kiepskie spodenki, to zaraz pewnie zgubię. Wow. Ha! Cudo! Miodzio! Dla takich chwil właśnie warto żyć. Warto wstawać i zapierniczać w teren. Tak. Zwiedzać świat. Jak ktoś ma możliwość, ruszajcie, nie czekajcie. Nie marnujcie życia na siedzenie w domu. I jesteśmy na szczycie. I wchodzę na taki punkt widokowy. Zobaczcie. A teraz odpalę tu drona i chwilę polatam. Ha! A jak? Trzeba mieć na wszystko oko z góry.
Robię sobie krótką przerwę w tym barze niedaleko plaży i tu mają takie rzeczy właśnie jak owoce, jakieś napoje i robią oczywiście koktajle, smoothie. A ja wziąłem sobie sodę, jak zwykle <laughs> się nawadniam. Pod parasolem tutaj można sobie usiąść i przeprowadzić relaksik. <laughs> Idę wzdłuż plaży. Fajnie, bo tutaj jest właśnie cień, można się delikatnie ochłodzić. I tu mamy następne miejsce, gdzie jak jest większa grupa osób, to może sobie tutaj usiąść, pogadać, pokontemplować, napić się czegoś. Cudowne miejsce. Ten park w ogóle znajduje się na samym południu wyspy. No jaka miejscóweczka. Jestem zakręcony, zakręcony. <laughs> A jeszcze do tego dżungla szumi. Jestem przy kierunkowskazach i idę tutaj, viewpoint, czyli punkt widokowy 300 metrów. Tam idę właśnie w takim klimacie. Same palmy wokoło. Ja już nie palmy. <laughs> Tu jest jakiś kamping. I tak to jest opuszczone. Gdzie tutaj są ludzie? Ludzie! <laughs> Zaraz dojdziemy do punktu widokowego. Mam nadzieję, że też jest super i mogę sobie tam dronika wypuścić i będzie warto, nie? Ale wam dzisiaj pokażę miejsc, pięknych miejsc. Jestem nakręcony. <laughs> Ostrzeżenie. Strzeż się małp. Nie karm małp. Nie pozwalaj dzieciom nieść jedzenia. Uważaj na ugryzienia małp.
To małpy jedne, cholerne. <laughs> To idziemy. 200 metrów do punktu widokowego. Prosto. Mamy zejście na plażę. Czy ktoś tu jest? Halo? <laughs> Ja tu przyjechałem właśnie po to. Takie widoki przyjechałem oglądać. Takie miejscówki. Mam nadzieję, że wam też się bardzo podoba. No i oczywiście do punktu widokowego wiodą schody. Nic innego. Nie wiem, ile ich jest, ale pokonam je wszystkie, bo chcę tam dotrzeć. Nie poddam się. Zgaduję, że jestem blisko szczytu, bo las się przerzedza. Drzewka się przerzedzają, ale sobie też to chyba wmawiam, bo tak naprawdę nie ma oznakowania, jak daleko jest. Idę. Ha, ale już się ssapałem, bo te schody, one są nieregularne. Także raz mają 50 cm wysokości, raz mają 10. Trzeba iść dalej, przejść naprzód. Wiecie co? Powiem tak. Zdaje mi się, że ten punkt widokowy, to on był wcześniej i wychodził po prostu na Morze Andamańskie. A ja idę sobie tędy jakimś szlakiem i prawdopodobnie zejdę z drugiej strony. Spotkałem dwóch ziomków, którzy mi mówili, że jakaś małpa się do nich dopieprzyła. Mieli jakieś tam kije, bo mieli jedzenie w plecaku i ona je wyczuła. No i do nich z mordą. No to ją pogonili, nie? Ja sobie też może znajdę jakiegoś kija. Tak w razie co, że jakby jakaś mi tu wyskoczyła, żeby jej przypieprzyć. A jak? Niech się boją. Znalazłem taką broń. Idealne. Kici kici, taś taś. Lepiej nie wychodź. Idę sobie jak taki włóczykij z kijem na ramieniu i z plecakiem. Tylko nie mam takiej, wiecie, prześcieradła takiego, które by wisiało na tym kiju. <laughs> Haha, ale i tak jestem włóczykij. Ale mi się drzewo trafiło. Ogromne jest. Wow! No ja myślę, że ma z 60 metrów, 50 jak nic.
A ja się kieruję tam. To zaraz może ściągam buty i będę jak Cejrowski. Co to jest, proszę państwa? To jest, proszę państwa, drzewo. I to drzewo sobie tutaj leży. I ludzie nad nim przechodzą. I tak jest od 250 miliardów lat. <laughs> Dobra, nieważne. To jest tylko taki żarcik. Bardzo lubię Cejrowskiego i jego przygody. Jego powieści. Muszę wyłączyć kamerę, bo się spierdzielę stąd. Patrzcie, delikatne obrażenia. Wywaliłem się. Krzywda się nie dzieje, ale trzeba uważać. Jak wchodzicie tutaj z parkingu, z tej strony, jak wchodzicie tymi schodami, to zaraz tam na górze jest taki piasek przez może kilometr i trzeba bardzo uważać. Patrzcie, nawet znak na to wskazuje. Uwaga, ślisko. Teraz już wiem. Teraz już się nauczyłem. <laughs> Zostawiam moją broń na małpy, na węże i takie inne specjały. Tutaj ją zostawię. Może komuś się przyda. Powodzenia. Jedziemy na plażę bambusową takim szlakiem. Ale czad. Jakbym gdzieś w Afryce był. Jeszcze jakiś kurz leci na mnie. Ale ten widok się odpłaci za ten kurz cały. <laughs> I docieram na tak zwaną właśnie tutaj plażę bambusową. Taką drogą. Po wertepach, po piachu. Jestem na miejscu. Parkujemy gdzieś w cieniu. A ja tu sobie zaparkuję. O. Elegancko. Wszyscy tam parkują, a ja gdzie indziej. Gościu w tym pudełku ma grilla takiego i robi kurczaczki. Ale to wygląda dobrze. Będę głodniał chyba powoli. Jeżeli was interesują ceny, to tu macie tak. Rożki po 45 ba, po 30, inne lody po 30, Magnum 60. One. A ja sobie wziąłem kolkę do picia, bo mam ochotę na coś takiego. A ja sobie siadłem w takim miejscu. Wyciągam drona i polatam trochę. Parę ujęć sobie nakręcę.
Ruszamy dalej w miejscówkę, jakąś następną. Idziemy po maszynę, która stoi tam sama, samotnie. Tu jadą następni klienci. Jak będziecie na Koh Lancie, to jest takie miejsce, że musicie to odwiedzić. Plaża bambusowa, Bamboo Beach na południu. Niedaleko, 10 km jakieś tam od tych wszystkich popularnych miejsc. Kogo my tu mamy? Koto, gato sobie śpi i pilnuje lodów. Jakby ktoś chciał wziąć, to się alarm wszczyna i kot tnie kogoś na kawałki, jak nie chce zapłacić. A ja szukam czegoś do picia. Nie widzę niczego rozsądnego za bardzo, ale zobaczymy. A to jest wyjście na plażę. Taka miejscówka. Jeszcze kawałek mogę wyjść. O, zobaczcie. Jadę dalej. Trafiłem do oto takiej miejscówki. Nie ma co czekać, trzeba wypuszczać drona i filmować. <laughs> Trzeba korzystać z pięknej pogody, jaka jest. No bo te moje wakacje to jeszcze trwają. I jestem szczęśliwy, że tu jestem, naprawdę jestem. Jadę na piwo teraz do ziomeczka, gdzie byłem wczoraj. Mam ochotę właśnie na zimne piwko i sobie posiedzieć chociaż 10 minut, poodpoczywać. Bo dzisiejszy dzień jest długi, dłuży mi się. I jeszcze ten dzisiaj upadek. <laughs> Zasłużyłem na zimne piwko i żeby sobie troszkę odpocząć.
I zjawiłem się w tej miejscówce, gdzie byłem wczoraj. Dostałem zupę taką kokosową, słynne Tom Kha Gai. Oh my god. Thank you. Tego się nie spodziewałem, aż takiej porcji, że dostałem. Pani mnie uraczyła. Thank you so much. <laughs> No.
You need rice?
No, no, no. No i co? I czekam na piwko. I tu mamy jeszcze takie chrupki, chipsy z ryby zrobione. I moje piwo jest w drodze. I przyszło moje piwerko. Live life in color, czyli przeżywaj swoje życie w kolorze. To mi się podoba. I mamy burgera wołowego. Wczoraj mi to właśnie oferowali, żebym sobie dzisiaj zamówił, bo była kuchnia zamknięta, jak tu byłem. I zobaczcie, jak to w środku wygląda. Ser, mamy tutaj pomidorka, sałatę, cebulkę. Zajadamy. I jestem już w hotelu u siebie. To by było dzisiaj na tyle. Jutro czeka mnie też interesujący dzień, nowe miejsca do odkrycia. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Upadłem raz, ale powstałem <laughs> i idę dalej. Nieważne, co by się działo, będę szedł twardo dalej naprzód. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następny odcinek. Dzisiaj jubileuszowy odcinek 60. Oby jeszcze takich 60 do przodu i kolejnych 60. Lecimy, ciśniemy naprzód. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam.